Siemaneczko, z tej strony Dawid, witam was bardzo serdecznie w pierwszym moim odcinku. Dzisiaj pokażę wam, zapraszam, to jest reklama serwera trixcraft kropka n kropka p l
Mogę się przywitać? Mogę się przywitać?
i napiszę w opisie, będzie to w opisie, administracja jest najlepsza.
A mogę się przywitać?
Tutaj moje itemy są, pokażę wam spawna na game modzie, bo ja jestem z V I P-em.
Mogę się... Mogę, mogę się przywitać? Mogę się przywitać?
Mo-, y, przywita się z wami pan Deska. Przywita się.
Hej! Mam dwadzieścia cztery suby.
I on też nagrywał rangę, ma też rangę tego youtubera, ja też będę miał, bo ja na razie to jest cały serwer, to jest cały spawn.
dwadzieścia cztery suby.
Zapraszam was na ten serwer, będzie, link podany będzie w opisie serwera. I podam wam jeszcze tekstur paka mojego.
Liska, nie? Liska, nie?
Tak, tak. K, M C K, A, K, pan Deska też jego ma.
No też, ja też korzystam z liska tekstu.
To proszę, zapraszam.
Teksta.
I to by było już na dziś, na tyle. Będzie, następny odcinek będzie jutro. S-, y, może z panem Deską, może sam. To do,
Nie, z panem deską.
do widzenia. Ściągnę jeszcze hełm, żeby nie było.
O, ale miałbym gola.
Tylko muszę jedną rzecz.
Rocket League.
Dobra, emeraldy wyrzucę.
Ja umiem grać w Rocket League.
I to by do, na do widzenia. Y, poczekajcie chwilę, widzowie moi. Kocham was, jesteście naj-